Okay, alright.
Jak sprawić, aby aparat String Opus 1 był widoczny w sieci? Należy skonfigurować sieć. Klikamy dolny lewy róg ekranu, aby otworzyć menu. Następnie klikamy okienko ustawienia i wybieramy zakładkę sieć. Kolejną rzeczą jest pokaż dostępne sieci. Pojawia się nam lista sieci dostępnych w danym miejscu, w którym się znajdujemy. Wybieramy sieć, która nas interesuje i klikamy połącz. Następnie aparat jest połączony. W tym przypadku sieć nie jest zabezpieczona hasłem. Jeżeli sieć zabezpieczona jest hasłem, należy to hasło podać. Aparat o taką informację zapyta. Następnie, jeżeli chcemy uzyskać informację zdalnej diagnostyki, należy w opcji pomoc kliknąć zdalną diagnostykę. W tym momencie zdalna diagnostyka jest wyłączona, teraz zdalna diagnostyka jest włączona i aparat jest widoczny w sieci. Dziękuję. Na zakończenie dodam, że aparat dostępny jest w dwóch wersjach kolorystycznych, czarnej i białej. To już jest dodatkowa fajna funkcja, która sprawia, że możecie świetnie zaaranżować swój gabinet w takiej kolorystyce, w jakiej Wam jest wygodnie, w jakiej się dobrze czujecie. Po więcej informacji o aparacie, specyfikacji konkretnej technicznej sprzętu zapraszam do naszego sklepu internetowego www.ekg24.pl, gdzie znajdziecie to urządzenie oraz wiele innych urządzeń w najlepszych cenach.
Let you know what you have always known.